sto dni rządu Donalda Tuska. Co się udało, co się nie udało.
Po co ta statystyka w ogóle? Ja bym tematu nie ruszał. Bo gdyby on spełnił wszystkie sto, to nasz kraj byłby dużo bardziej okropny niż jest w tej chwili, gdy spełnił tylko cztery obietnice.
Terroryści wtargnęli na salę koncertową, no i po prostu zaczęli zabijać ludzi. No ale od razu po tym zamachu oczywiście pojawiła się cała masa różnych teorii na temat tego, czy to państwo islamskie, czy nie państwo islamskie.
Dlaczego państwo islamskie miałoby atakować Rosję?
Na terenie Polski pojawiła się rosyjska rakieta. Polska się tak zachowała, że ta rakieta sobie przyleciała, ale jak twierdzą nasze władze, w każdej chwili wiedzieli, co się dzieje, kontrolowali i tak dalej. Ale z drugiej strony mer Lwowa powiedział, no jak to, dlaczego ona nie została zestrzelona?
Czemu mer Lwowa teraz każe nam strzelać do czegoś, co przez przypadek wleciało na trzydzieści osiem sekund i nie było zagrożeniem dla nas, tylko dla niego?
Ja uważam,
No sam strzelaj, człowieku, no. Ma, ty masz wojnę, my jeszcze nie mamy wojny.